Nie żyje uwielbiany przez tysiące muzyk. Jego śmierć to ogromna strata w świecie artystów. Okoliczności są tragiczne, bo jak donoszą media, Matthew Seligman przegrał walkę z koronawirusem. Nie żyje wybitny muzyk, niesamowity człowiek i oddany przyjaciel. Zmarł 17 kwietnia, a jak wiadomo, ostatnie dni spędził w szpitalu, do którego trafił po tym, jak zdiagnozowano u niego koronawirusa. Rodzina oraz fani pogrążyli się w głębokiej żałobie, nie mogąc pogodzić się z faktem, że śmierć zabrała go tak wcześnie. Znajomy muzyka wspomina, że ten do swoich ostatnich dni starał się pozostać aktywnym zawodowo. Nie żyje wybitny muzyk. Był zarażony koronawirusem. Poniedziałkowym porankiem media z całego świata obiegły dramatyczne wieści o nagłej śmierci Matthew Seligmana. Muzyk miał 64 lata i zmarł 17 kwietnia w szpitalu Świętego Jerzego w Tooting, w południowym Londynie. Ujawniono, że bezpośrednią przyczyną zgonu był udar krwotoczny, jednak wiadomo również, że gwiazdor miał koronawirusa, którym najprawdopodobniej zaraził się od swojego brata. Matthew miał na swoim koncie niekończącą się listę zasług i osiągnięć. Szalały za nim tysiące fanów, a w każdej wybranej przez siebie ścieżce zawodowej mógł liczyć na wsparcie najbliższych. Niewątpliwie do jego największych sukcesów należała współpraca z Davidem Bowiem i wystąpienie na legendarnym koncercie Live Aid w 1985 r. Warto wspomnieć, że Seligman wspierał także takie gwiazdy jak Sinead O'Connor, Tori Amos, Stereo MCS czy Morrissey. 2. Rzesza sympatyków, krewni, przyjaciele pogrążyli się w głębokiej żałobie. Śmierć Matthew to ogromna strata dla całego świata muzycznego. Jego twórczość jeszcze przez długi czas rodzić będzie wiele emocji i miłych wspomnień.
Znajomy gwiazdora z wielkim żalem wspomina, że do ostatnich dni starał się pozostać aktywny zawodowo. Nawet po trafieniu do szpitala Matthew wysyłał wiadomości WhatsAppem dotyczące prowadzonych przez niego spraw, mówił. Źródło: Wirtualna Polska.